Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Górska-Pukownik. Chciałabym Państwu opowiedzieć trochę o tym, jak uczyć fizyki i w jaki sposób zachęcić uczniów do tego, żeby wykonywali doświadczenia. Przygotowałam prezentację i chciałabym przede wszystkim zachęcić Państwa do tego, żeby Państwo wspierali swoich uczniów w wykonywaniu doświadczeń, bo to jest ta część fizyki, która dla nich powinna być najważniejsza. Fizyka jest wszędzie, otacza nas i nic, co dzieje się wokół nas, nie dzieje się bez jej udziału. I to jest taka myśl, która przyświecać nam powinna przy nauczaniu fizyki i która przyświeca też mi, ponieważ ja jestem edukatorką i przybliżam fizykę nie tylko uczniom szkół podstawowych i średnich, ale też pracuję z maluchami. Swoją codzienną pracę wykonuję w Fundacji Aleksandra Jabłońskiego, która z jednej strony opiekuje się obserwatorium astronomicznym w Piwnicach, a z drugiej strony prowadzi też działalność edukacyjną w ramach projektu Mały Naukowiec, warsztaty przyrodnicze. Są to warsztaty przyrodnicze prowadzone metodami Montessori, gdzie pozwalamy dzieciom poznawać świat, ale też dbamy o to, żeby ten świat, który poznają, był w pewien sposób opisywany, na ich poziomie oczywiście, za pomocą języka fizyki. Współpracuję też z Uranią i tutaj zachęcam do wejścia na stronę Uranii. Udostępniliśmy praktycznie wszystkie numery czasopisma do końca 2019 roku. Można je bezpłatnie ściągnąć. Są dostępne w wersji PDF, więc bardzo zachęcam do tego, żeby zajrzeć. I jestem także autorką obudowy metodycznej do podręcznika fizyki wydawnictwa MAC. Bardzo krótko chciałam Państwu przypomnieć o metodzie IPSE, czyli nauczania przez odkrywanie. Materiały na temat metody IPSE można znaleźć przede wszystkim na stronie WCIES-u, czyli Warszawskiego Centrum Innowacji Edukacyjno-Społecznych i Szkoleń, a także na stronie Centrum Chemii w Małej Skali, z którym współpracuję. I też niedawno mieliśmy okazję wspólnie razem z Łukaszem Spornym i Piotrem Wróblewskim prowadzić webinarium pomiędzy chemią a fizyką, więc też warto tam zajrzeć. To jest dość specyficzne miejsce, ale bardzo inspirujące i pełne energii.
Ja bym chciała dzisiaj poopowiadać o eksperymentach domowych, o tym, co jest ważne, jeżeli chcemy zachęcić uczniów do eksperymentowania w domu. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że przy pracy w domu, przy uczeniu się w domu oni mają ograniczone materiały, które są dostępne. Musimy wybierać więc takie, które oni mogą znaleźć, które każdy ma w domu. I tutaj jest przykład z warsztatów prowadzonych w Galerii Sztuki Wozownia w Toruniu, gdzie przyznaję szczerze, że zapomniałam ze sobą zabrać wazonu i ten wazon był przyniesiony przez jedną z pań tam pracujących i wyszła z tego przepiękna soczewka. Zresztą na tym zdjęciu bardzo dobrze widać, że nie używam żadnych strasznych urządzeń ani materiałów. To jest zwykły wazon, zwykłe szklanki, na którym dzieciom w wieku 9-12 lat pokazywałam optykę. Pamiętajmy też o tym, że przygotowując doświadczenia, które uczniowie mają wykonać sami w domu, musimy pamiętać o zamiennikach. Czyli jeżeli w naszym opisie doświadczenia pojawia się jakaś konkretna ciecz, to spróbujmy znaleźć taką, którą można nią zastąpić. Pamiętajmy o tym, że polecenia do doświadczeń powinny być proste i jasne. To nie musi być na zasadzie weź, przynieś i zrób coś, ale spróbujmy to prowadzić w taki sposób, żeby każdy uczeń był w stanie to wykonać. Ważne jest też ustalenie stałego schematu doświadczenia. Można wykorzystać te, które się znajdują w podręcznikach czy w materiałach dodatkowych. Pamiętajmy o tym, że muszą zawsze określić, po co to robią. Nie zawsze muszą to zrobić na samym początku wykonywania doświadczenia, mogą to zrobić na końcu, ale to jest ważne, żeby wiedzieli po co. Ważną też częścią jest to, żebyśmy pozwalali im wykorzystywać technologię na tyle, na ile to jest możliwe, czyli żeby dokumentację tego, co robią i doświadczeń, które wykonują, mogli nam w jakiś sposób zaprezentować. Tutaj możemy oczywiście wykorzystać smartfony, co jest oczywiste. I wydaje mi się, że to nie jest aż tak duży problem w tej chwili. Każdy z nas, prawie każdy z nas ma dostęp do jakiegoś sposobu dokumentacji. Tutaj chciałam Państwu pokazać kilka przykładów doświadczeń z zakresu budowy materii, zmiany stanu skupienia. Kontrakcja, która w podręcznikach jest opisana, że w większości podręczników jest opisana w taki sposób, że musimy mieć alkohol o określonej określonym stężeniu, że to musi być woda destylowana. To nie do końca jest prawda. My razem z Łukaszem Spornym w zeszłym tygodniu zrobiliśmy webinarium, na którym pokazaliśmy, że możemy wykorzystać spirytus zwykły kupiony w sklepie i zwykłą wodę z kranu. Pamiętać trzeba tylko o tym, żebyśmy mieli szansę coś zobaczyć, czyli jeżeli robimy doświadczenie z kontrakcją, to objętość cieczy musi być 50-50 przynajmniej po to, żeby tą dwuprocentową zmianę objętości można było zobaczyć. Jeżeli chodzi o dyfuzję, dyfuzję uczniowie obserwują, czy raczej czują praktycznie na co dzień, tak? To jest coś, co możemy zobaczyć robiąc herbatę, ale też wtedy, kiedy mama gotuje obiad, kiedy mama piecze ciasto, czy tata, czy babcia i to też jest dyfuzja, więc to nie jest doświadczenie, którego oni nie są w stanie zaobserwować w codziennym życiu. Przemiany stanów skupienia, oczywiście standardowo pokazywane na lodzie, ale proszę pamiętać też o tym, że świetnym przykładem przemiany stanu skupienia jest paląca się świeczka. I to doświadczenie też uczniowie bezpiecznie mogą wykonać po prostu zapalając świeczkę i obserwując to, co się z nią dzieje. Siły spójności, siły przylegania obserwują praktycznie na co dzień. Jeżeli <laughs> tylko coś rozleją, to są w stanie <laughs> zaobserwować, czy ta ciecz będzie zwilżała na materiał, na który coś się rozlało, czy nie. I napięcie powierzchniowe, które jest chyba jednym z moich ulubionych działów fizyki, które pokazuje na spinaczach. To jest świetny materiał na to, żeby zrobić konkurs wśród uczniów. Kto więcej spinaczy położy na powierzchni wody, możemy wykorzystać szklankę, możemy wykorzystać jakąkolwiek miskę. To nie muszą być spinacze, to mogą być szpilki na przykład. Tutaj akurat na zdjęciu zaprezentowałam to doświadczenie wykonywane przez sześciolatki, więc naprawdę to jest bardzo proste, a fizyka, która za tym stoi i wytłumaczenie tego zjawiska mieści się w podstawie programowej do 7 klasy. Hydrostatyka i aerostatyka, ciśnienie. Myślę, że tutaj jest dużo możliwości. Najciekawsze chyba jest prawo Archimedesa i warunki pływania ciał. Prawo Archimedesa obserwują także na co dzień, więc mogą to sprawdzić, biorąc kąpiel. Z prawem Pascala będzie trochę trudniej, ale da się. Natomiast warunki pływania ciał, choćby na przykładzie doświadczenia z topieniem czy owoców, które każdy z nich może przeprowadzić sam w domu.
Dynamika Newtona obserwowalna na co dzień, ale trochę trudniejsza do wykonania. I tutaj chciałam Państwu pokazać film zrobiony na potrzeby projektu społecznego Lekcje w sieci. Mam nadzieję, że on się tutaj bez problemu odpali. I zaraz zobaczymy. To jest krótki, 3-minutowy filmik wprowadzający drugą zasadę dynamiki Newtona, a także wprowadzający kilka doświadczeń. Pamiętajmy o tym, że młodzież w tej chwili jednak chłonie wszystkimi zmysłami, przede wszystkim muszą widzieć, musi się coś ruszać, żeby oni to zapamiętali. Ale warto ich zmusić do tego, żeby trochę pomyśleli. Czyli najpierw zadajemy pytanie, wprowadzamy ich w tematykę, a potem, czekając chwilę na odpowiedź, przeprowadzamy doświadczenie. I doświadczenie, które tutaj zaproponowaliśmy, to jest ciągnięcie samochodzika po stole, po podłodze. Bardzo proste, bez żadnego siłomierza, na gumce recepturce, więc można je wykonać samodzielnie. I myślę, że większość uczniów jednak znajdzie w domu coś, co będzie mogło ten samochodzik udawać, nawet jeżeli to nie będzie resorówka. Oczywiście tutaj bez wprowadzania jakichś strasznych wzorów pokazujemy zależność. Oni widzą na tej gumce recepturce to, że to, jakie przyspieszenie zostanie uzyskane przez samochodzik, zależy od tego, jak mocno ciągną. Następnym etapem jest zależność przyspieszenia od tego, jaką masę mają samochodziki. Czyli możemy dociążyć samochodzik albo możemy wziąć cięższy samochodzik. Następnie wprowadzamy zasadę dynamiki Newtona w tym czy w innym ujęciu. Tutaj też dużo zależy od tego, na jakim podręczniku Państwo pracują, bo tutaj sformułowania są różne. I na przykładach pokazujemy, w jaki sposób rozwiązać zadanie, najprostsze zadanie z drugiej zasady dynamiki Newtona. Krok po kroku, tak żeby każdy był w stanie to powtórzyć. W tym filmiku też pojawiają się zadania bez rozwiązań, które oczywiście uczniowie powinni rozwiązać samodzielnie. One nie są dużo różne od tego, które zostało przez nas przed chwilą zaprezentowane. Natomiast mimo tego, że filmik jest 3-minutowy, to dają im szansę na to, żeby mogli je samodzielnie rozwiązać. Ewentualnie oczywiście ten film mogą zatrzymać po to, żeby mieć więcej czasu.
I na koniec mamy podsumowanie. Wprowadzamy wielkość wektorową po to, żeby pamiętali o tym, dlaczego to tak jest. No i tutaj jako końcówka już nasze. To jest filmik zrealizowany na potrzeby projektu Lekcje w sieci. To jest świetna baza scenariuszy i gotowych już lekcji. Zresztą projekt jest koordynowany przez Dawida Łasińskiego, który tutaj wcześniej też występował na tej konferencji. Można wybrać poziom, można wybrać przedmiot, z którego chcemy takich materiałów poszukać, więc jak najbardziej polecam do przejrzenia, do zapoznania się z tym, co nauczyciele, czyli Państwo przygotowali. Z pracy z mocy i energii to jest jeden z moich ulubionych działów, tutaj można by dużo doświadczeń powymyślać, ale tutaj warto zwrócić się w stronę urządzeń, które mamy w domu. Jeżeli chodzi o najprostsze rzeczy, które tutaj można zrobić i można przekonać uczniów do przeprowadzenia eksperymentu, to jest chociażby gotowanie wody. Oczywiście nie wprowadzamy tutaj jeszcze termodynamiki, bo ona nie jest do tego potrzebna, ale możemy porównać chociażby czasy gotowania wody, czy dwóch różnych objętości wody. Możemy porównać moc dwóch różnych urządzeń. Możemy zaproponować wykonanie doświadczenia chociażby z owocami, że z rzucaniem owoców z różnych wysokości, z tym, żeby sprawdzili, w jaki sposób te owoce będą się zachowywały. No i nadal samochodziki, bo wydaje mi się, że to jest coś, co większość dzieci posiada w domu. I tutaj możemy sprawdzić energię kinetyczną, chociażby w zderzeniach. Myślę, że to jest świetna zabawa, a jednocześnie pokazuje fizykę, która za tym stoi. Na koniec optyka, zwierciadła. Pamiętajmy o tym, że zwierciadło to też lustro i to jest takie może trochę zabawne zagadnienie, ale jeżeli używamy poprawnego określenia fizycznego, czyli zwierciadło, to bardzo często zdarza się, że uczniowie nie kojarzą tego z lustrem, do którego patrzą pewnie prawie codziennie. Soczewki, przypomnijmy im, że część z nich ma okulary, że rodzice mają okulary, że soczewki okularowe też są prawdziwymi soczewkami. Tak, to nie tylko okulary to nie tylko sposób na omówienie wad wzroku, ale można te okulary także wykorzystać do tego, żeby pokazać im optykę. Ja tutaj przygotowałam takie trochę inne okulary, czyli Jak to ładnie się mówi, okulary do oglądania tęczy z siatkami dyfrakcyjnymi. To są okulary, które można kupić, ale które też są jako gadżety reklamowe rozdawane na różnych festynach. I one mają całkiem niezłe siatki dyfrakcyjne, w związku z czym chociażby na takiej zabawce można im pokazać widmo fal elektromagnetycznych. Odbicie i załamanie, które możemy praktycznie pokazać na szklance wody z łyżeczką, albo faktycznie przekonać ich do tego, żeby z wazonu czy ze szklanki spróbowali zrobić soczewkę. Bo przecież soczewka to nie jest tylko lupa, ale taką soczewkę możemy też wykonać z cylindrycznego wazonu. I iluzje optyczne. Tutaj z mojego doświadczenia uczniowie bardzo często sobie nie zdają sprawy, że te wszystkie triki, które gdzieś tam widzą w internecie, to jest w jakiś sposób iluzja, niekoniecznie optyczna, ale jest dość dużo doświadczeń, które można wykonać właśnie z iluzji optycznych, nawet o tym nie wiedząc. I optyka jest moim zdaniem świetnym materiałem na lekcję odwróconą, czyli najpierw dowiadują się o tym, co i jak to działa, a potem już wyszukują samodzielnie albo pod Państwa kierownictwem przeprowadzają po prostu doświadczenia. Gdzie szukać scenariuszy? Przede wszystkim w internecie. Tutaj jeszcze chciałam Państwu pokazać model fali, który budowaliśmy z patyczków i z plasteliny. To też jest grupa młodsza, bo to były dziesięciolatki. To jest taśma kupiona w sklepie zabawkowym. Ona miała ten ogromny plus, że miała tory narysowane, w związku z czym byliśmy w stanie utrzymać dobre odległości pomiędzy kolejnymi patyczkami, ale to może być zwykła taśma klejąca, na której pozaznaczamy odległości. Plastelina i patyczki do szaszłyków. Tutaj można te zdjęcia też znaleźć na stronie facebookowej, na profilu facebookowym Małego Naukowca. To bardzo fajnie wychodzi i faktycznie pokazuje, w jaki sposób propaguje się fala. Jeżeli chodzi o scenariusze związane z astronomią, to ja bardzo polecam stronę SRO, bo Centrum Nauki Kopernik to oczywiście projekt Kopernik w domu, ale to także SRO, czyli zbiór scenariuszy i zbiór materiałów edukacyjnych pozwalających nam nie tylko w zakresie fizyki, ale też chemii, geografii i w ogóle przedmiotów przyrodniczych przeprowadzić lekcje.
Tutaj są gotowe scenariusze z gotowymi kartami pracy, z których Państwo mogą korzystać. Pamiętajmy o tym, że eksperymenty domowe nie muszą być skomplikowane. To może być pozyskiwanie prądu z jedzenia, może być tak naprawdę z czegokolwiek. Mogą to być cytryny, mogą być to ogórki. Mierniki, te, które tutaj wykorzystywaliśmy, to są najzwyklejsze mierniki ze sklepu budowlanego. Oczywiście, jeżeli będziemy przeprowadzać doświadczenia bardziej skomplikowane, to będą nam potrzebne bardziej skomplikowane sprzęty. Natomiast do takich domowych doświadczeń jak najbardziej wystarczą nam te rzeczy, które mamy w domu. Pamiętajmy o zamiennikach, czyli jeżeli będziemy przygotowywać materiały dla uczniów, to nie pozwólmy na to, żeby ktoś nam napisał, że nie zrobił doświadczenia, bo nie miał cytryny. Więc jeżeli nie masz cytryny, to weź ogórka. Jeżeli nie masz ogórka, to weź na przykład pomidory, też na pewno coś z tego wyjdzie. Pamiętajmy o prostych, jasnych poleceniach, tak żeby było wiadomo, co oni mają zrobić. O stałych schematach już mówiłam, a dokumentacja to jest przede wszystkim dla nas sposób na sprawdzenie, czy oni faktycznie to doświadczenie wykonali. Tutaj jeszcze <clears throat> jest kilka przykładów. Widać doświadczenie z tarciem zrobione na klocku oklejonym różnymi materiałami, które wykonywaliśmy podczas zajęć na Uniwersytecie Dziecięcym. Doświadczenie właśnie z soczewkami okularowymi, które kupiłam kiedyś dawno temu przy likwidacji salonu optycznego, więc to nie były jakieś super soczewki ze sklepu ze sprzętem optycznym, tylko zwykłe soczewki okularowe. I ekrany budowaliśmy tak naprawdę z kalki technicznej. One miały ramki z bloku kolorowego po to, żeby dzieciom było łatwiej to trzymać. I ostatnie doświadczenie robione na akwarium, załamanie światła. Tutaj po prostu na tylnej ścianie akwarium podkleiliśmy kątomierz, więc przy okazji też uczyliśmy ich, w jaki sposób odczytywać wartości z kątomierza. I to doświadczenie jest na tyle proste, że mogą je wykonać nawet uczniowie czwartej klasy, a jednocześnie jeżeli chcemy je rozwinąć po to, żeby mogło być zgodne z podstawą programową do klasy ósmej, no to możemy wejść w część obliczeniową i wtedy po prostu zmieniamy poziom trudności. Ale doświadczenie proste, tak? Takie, które może wykonać czwartoklasista, można też zrobić w takiej wersji, w której ósmoklasista będzie mógł się wykazać także znajomością matematyki. Jeżeli mają Państwo jakiekolwiek pytania, to zachęcam do kontaktu mailowego, czy też można mnie poszukać na Facebooku. Bardzo, bardzo dziękuję.